Na relację zaprasza Indeco, producent szaf i garderób na wymiar.
Kamil, ten drugi twój dzisiejszy skok chyba już był taki, jakbyś chciał.
A no rzeczywiście był bardzo fajny i przyniósł mi dużo satysfakcji i naprawdę super się leciało.
Czy coś w tej pierwszej serii zabrakło, jak oceniasz?
No przede wszystkim szczęścia, bo skok wydaje mi się, że pierwszy był minimalnie lepszy od tego drugiego, natomiast no, dostać 11 punktów takiej bonifikaty na mamuciej skoczni to naprawdę nie jest dobrze. <laughs> Znaczy dobrze z punktami, natomiast jeżeli chodzi o warunki, to no nie da się.
Wczoraj narzekałeś, że taki miałeś troszeczkę gorszy dzień. Dzisiaj było już znacznie lepiej.
Tak, jak widać było po skokach, było lepiej.
Jakim nastroju jesteś przed tym jutrzejszym konkursie drużynowym?
Pozytywnym, bardzo chce mi się skakać, chce mi się latać, no i mam nadzieję, że jutro po prostu będziemy oddawać takie skoki jak Willingen, czyli każdy odda swój dobry skok. No i cóż, będziemy się cieszyć.
Takim dzięki i tego życzę jutro.
<laughs> Dzięki i nie dzięki.